Czy młodzież, więc taki bus jest w gminie niezbędny. Mógłbym próbować wnioskować, żebyśmy kupili znowu jakiś osobowy samochód, ale uważam, że mamy gminę partnerską w Norwegii, dogadujemy gminę szwedzką i nawet jakby nasze koła czy młodzież chciała podjechać gdziekolwiek, no to nie dałaby rady, musimy za każdym razem wynajmować. Była im prośba jednego radnego, żeby kupić większy bus czy coś innego. Tych większych wyjazdów, sprawdziłem, jest stosunkowo niedużo, a szkoła czy inni potrzebują busa tak samo i uważam, on jest najbardziej praktyczny. Wydaje mi się, że powinien być to samochód dobrej półki, z pełną klimatyzacją, z GPS-em wbudowanym, no i z tymi bajerami. Gminę stać na to, żeby mieć jeden porządny samochód. Myślę, że i sołectwa potrzebują. Za każdym razem coś gdzieś się szuka, pożycza albo wynajmuje, albo się nie jedzie po prostu, bo cytrynka nie dojechało. I to właściwie wszystko przegadaliśmy ostatnio na ten temat. Także myślę, że to wszystko powiedziałem.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby? Proszę Pana Nowak.
Ja byłem za kupnem tego busu, ale pilny miałem inne wyjście, nie mogłem iść do końca, także nie do końca byłem za tym, po prostu tak jak tu wójt zaznaczył, któryś tam z radnych, kilkanaście osób sołectwa i tak dalej, bo uważam, że ten samochód dalej będzie woził jakieś jednostki pojedyncze, a w związku i tym bardziej, że tutaj koleżanka sprawdziła, ja też postarałem się skorzystać z tego, że większość pracowników Urzędu Gminy ma ryczałty i tak dalej. Ten Citroen kiedyś był w oświacie i służył tym, a nie pracownikom funkcyjnych, mając ryczałt, jeszcze wykorzystując stół, także to jest nie do końca tak, a w sytuacji jakiej gmina nie jest najlepszej, ostatnie wydarzenia w Choczewie, jeden beczkowóz na 6 wiosek, nie wiem czy pan wójt, bo ja zebrałem trochę obelg w imieniu oczyszczalni, chociaż nie ma nic wspólnego z tym, z tą kolą tutaj i tak dalej, więc od 3 lat panu mówię, wodociąg Choczewo pierwsza rzecz, a pan tutaj planuje przebudowę Choczewa, gdzie trzeba zacząć od tego wodociągu, gdzie są poniemieckie rury, azbest i tak dalej, i co chwilę jest awaria i to może też być przyczyną tego, co się dostaje w sieci, więc będę głosował przeciwko, bo 7 czy 9 osób to nie jest żadne rozwiązanie. Dziękuję.
Pan wójt, proszę bardzo.
Proszę Państwa, to Wy decydujecie, nie ja, ale są goście i przetrwam na temat samochodu asenizacyjnego. Proszę Państwa, ponieważ jesteście, muszę się do tego odnieść, bo to tak jakbym dostał trochę w gębę, a to nie do końca tak jest, ponieważ to kiedyś tam za poprzedniej władzy wymyślono oczyszczalnię, która przyjmuje 5-6 wozów asenizacyjnych, którą ja dokańczałem budowę, albo zbudowałem. Ale projekt po prostu zepsuty, bo nikt tego nie przewidział, a niektórzy z Was byli wtedy Dawnej, to jeżeli chodzi o wodociągi, to jak pan zauważył, tam gdzie budujemy cokolwiek, to ciągniemy wodociągi. Tam gdzie żeście budowali, to dalej są pod drogami rury azbestowe. Jeżeli chodzi o zbudowanie wodociągu, to jesteśmy jedyną gminą, żeby państwo wiedzieli, która nie chce odzyskiwać VAT. To jest za zeszły rok ponad 1 000 000 złotych, ponieważ nie mamy żadnej spółki, bo nie mamy, bo to jest taka spiskowa teoria dziejów. Wielu z Was w Lubiatowie, w Kopalinie, bo jesteście dzisiaj głównie wy, też nie ma wody i my byśmy mogli to zrobić. Tylko my nie chcemy tych pieniędzy. Ja o VAT, jak zostałem tylko wójtem, to walczę już szósty rok. Byłem oskarżony o próbę wyłudzenia VAT-u, potem, bo ponieważ nie mam żadnej spółki, to jest dużo trudniej. 6 lat jest to, 5 lat jest to już w sądach, w USA wygrałem, teraz skarbówka odwołała się do NSA. Po prostu jesteśmy dziwną gminą. Zresztą nasza gmina jedyna nie chciała internetu, jak za darmo marszałek budował. Tego jest wiele. I wydaje mi się, że dokładnie, bo to jest zawsze tutaj taka walka, bo jak to mówią, jeżeli coś robimy, żeby tą gminę powoli zmieniać, to to jest najgorsza rzecz, jaką możemy robić. My też musimy się poruszać i też musimy. To nie my. Bo jak pan spojrzy, to pracownicy dużo korzystają z delegacji i jeżdżą, a często nie muszą korzystać i brać delegację, bo samochód jest niesprawny. My jeździmy bardzo dużo, dużo załatwiamy, biegamy, szukamy i tego nigdy nie było. I ta gmina powolutku wyszła z wielkiego dołka finansowego, czyli z totalnej zapaści 3 miliony 600 przy własnych dochodach 9 i żeśmy ją wyprowadzili. Niech pan nie sprzedaje propagandy. 3 samochody są, które też załatwiłem od darczyńców, 2. Jeden żeście sami przerobili z wozu strażackiego. Natomiast 2 uległy wypadkom. Niestety. Musimy odwozić, te wozy muszą jeździć do Gniewina albo do Krokowej, ponieważ my możemy tylko przyjąć 5-6. Ale dobrą wiadomością jest to, że wszyscy radni zgadzają się na to, że do 2020 roku, 2022 roku, kiedy trzeba wydać pieniądze, to trzeba zbudować tą kanalizację pasa północnego. Nie mamy na udział własny. Ja podjąłem się tego wyzwania, że te parę milionów udziału własnego zdobędę. Natomiast tutaj oczywiście jak nas widzą, tak nas piszą. My nie musimy nic kupować. My możemy dalej jeździć tym Citroenkiem i wozić ludzi, czy dzieci, czy stowarzyszenia. To jest wasz wybór. Ja nic nie mówię. Natomiast uważam, że w gminie jeden porządny, sprawny samochód, nie osobowy, ale właśnie taki wóz powinien być. A zrobicie jak uważacie, to jest wasz wybór. Wy decydujecie. Dziękuję.
Pan Kozłowska, proszę.
Jeżeli tu chodzi o samochód, cena, ja tylko chciałem jeszcze zapytać, to jest dziewięcioosobowy, panie wójcie? Dziewięcioosobowy. Bo tu były głosy również takie, żeby większy wóz, no ja akurat tam nie podzieliłem tego zdania, bo to są autobusy, myślę, można wykorzystywać. A tu głównie dla mnie argumentem za z kolei będzie, cena nie jest zła, bo tu sprawdzałem cenę, jeżeli chodzi o samochód, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, dla mnie argumentem było, mamy dzieci niepełnosprawnych, przewozimy tam bardzo często, czyli ten samochód będzie wykorzystany. No tylko no, wszystko zależy od ludzi i będzie zależało od pana wójta, że powiem tak za przeproszeniem, że na darmo swojego tyłka nie będzie woził w jakichś błahych sprawach. Że ten samochód będzie wykorzystany jakoś do spraw jakichś konkretnych, merytorycznych. Kobiety są, koła gospodyń na różne festyny też tam, to zawsze kilka kobiet ładnie promują naszą gminę. Także myślę, że ten samochód nam się przyda, taki dziewięcioosobowy i chyba warto go wziąć. A tym bardziej, że cena tam spłaty to będzie około 3000 wyjdzie chyba, bo to na 6 lat rozłożone, także myślę, że to nie będzie aż takim obciążeniem dla gminy. Dziękuję.
Dziękuję. Pan Jerzy Pętla, proszę.
Wójcie, ja chcę powiedzieć odnośnie tego samochodu, że w dalszym ciągu podtrzymuję to, że samochód powinien być większy. I dlaczego? Jeszcze raz to powtórzę. Że mogą skorzystać z tego stowarzyszenia, drużyny piłkarskie, jest 18 zawodników, wsiada, jedzie. Nie musimy zakładać dodatkowego samochodu. I wiele jeszcze innych. Straże, KGW, radni, sołtysi i ktoś jeszcze może wynająć taki samochód. I w dalszym ciągu popieram to, że ten samochód powinien być większy.
Dziękuję. Pan Andrzej Wałkowski jeszcze też, proszę.
W tym temacie. Szanowni Państwo, wydaje mi się, że według mnie zakup takiego samochodu jest zasadny. No, tą flotę, którą my posiadamy, to poprzednia epoka właściwie i faktycznie nawet no, nie wypada jechać do województwa czy do sąsiednich gmin. Z tego, co się orientuję osobiście, to większość gmin posiada tego typu samochody. Mówimy tu o takich busach do 9 osób, bo to też jest związane z utrzymaniem kierowcy. Powyżej to wiadomo, że musi już być kategoria prawa jazdy wyższa. Jeżeli chodzi o wybór tego konkretnego samochodu, jest to samochód dobrej klasy. Volkswagen, no ten samochód zostanie przecież w tej gminie. Tutaj tylko musimy podjąć decyzję, czy chcemy w tej cenie, czy nie. Chodzi o to, pytanie tu konkretnie to czekałem tak na panią skarbnik, aż wróci. Żeby pani wyjaśniła pojęcie leasing operacyjny. Ja rozumiem, że to jest na 6 lat, 12 i w jednym roku, na przykład tak, w tym roku musielibyśmy wydać 17 099. Czy te pieniądze mamy? Czyli w tym roku, tak? Natomiast jeżeli chodzi o następne lata, to jest Miesięczna rata około 3000, tak?
Tak.
Czy to jest jednorazowo 35?
Nie, nie, to są raty miesięczne.
Czyli byłoby do 2000, no przez te 6 lat około 3000 zł miesięcznie, tak?
W leasingu operacyjnym 21 Tak.
No, czy to nie wpłynie na, nie wiem, na obniżkę zdolności płatności?
Nie, bo to nie są takie, dlatego jest to leasing operacyjny, tak? Leasing narodowy, tak, po prostu w czasie.
A czy jest jakieś ryzyko, nie wiem, bo w leasingu my nie jesteśmy właścicielem tego samochodu, tak?
Nie, nie. Do czasu wykupu.
I po spłaceniu tych rat wtedy jeszcze trzeba dołożyć jakieś pieniądze, żeby go wykupić.
Tak, to jest ta ostatnia rata 1709,97, tak.
Aha, te 1700 zł. Czyli de facto to jest 17 tysięcy teraz i później po 3000, około 3000 miesięcznie i na koniec, żeby ten samochód stał się własnością gminy, 1709 zł.
Tak. Tak. Dokładnie. Łącznie 191 932,19 groszy. Brutto.
I mówi Pani, że spokojnie jesteśmy w stanie w ten sposób.
Dziękuję. Kto z Państwa radnych jeszcze? Pani Teresa Rademan.
Ja mam takie pytanie, bo przy zakupie tego samochodu, jak pan Andrzej zauważył, to nas wyjdzie 36 tysięcy rocznie. Ja mam pytanie, czy ryczałty samochodowe ustaną i delegacje także? Bo z tego, co ja się zdążyłam zorientować, to pracownicy rocznie ponoszą około 10 tysięcy delegacji. My jako radni w zeszłym roku mieliśmy 1600 za delegację, ale jeszcze był pan wójt i sekretarz, co wyszło razem 32 tysiące, czyli to i tak obniża koszt samochodu.
Ja chcę powiedzieć, że znacznie obniżał mój wyjazd na Warszawę, to jest 1000 zł.
Tak, dlatego mówię, z panem wójtem jest 32 tysiące.
No. No, a jeszcze ograniczam te wyjazdy, a powinien być częściej. A to jest za jeden wyjazd mam dwa wyjazdy na przykład.
Czyli pan wójt będzie z tego samochodu także korzystał i delegacje panu też ustaną.
No. No
No jak, znaczy nie samochód gminy, a pracownicy, których wynajmuje, tak?
nie, no bo to się nie opłaca jechać. Słuchajcie Państwo, no nie oszukujmy się, to jest 500 zł do kieszeni, jak się jedzie swoim samochodem. No nie powinno tak być, to jest tragedia.
Dziękuję. Kto z Państwa radnych jeszcze? Pan Szydłowski, proszę.
Ja tylko krótko chciałbym się dowiedzieć, kto tym samochodem będzie jeździł, bo z tego względu, że jak będzie tak rozbijany jak poprzednie, tak często i w warsztacie stały, no to trochę za drogo.
Jeżeli chodzi o rozbijanie, to był jeden wypadek, a jeżeli chodzi o, bo to ja leżałem w rowie razem z kierowcą,
Panie wójcie, pan to
no to o drugim to nie pamiętam, ale jeden to na pewno. Natomiast przez 6 lat, czyli nawet jak dwa, to nie jest to jakiś wielki wyczyn. Natomiast w warsztacie stoi często, no bo stary samochód, który ma już wiek dojrzałości albo więcej, to... Tak, a tamtego, bo się nie wyrobił kabiny.
Dziękuję bardzo. Myślę, że wyczerpaliśmy. Przechodzimy do takich szczegółów, które są nieistotne w tej sprawie. Proszę o czytanie, zamykam tę dyskusję, proszę o czytanie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Choczewo z dnia 31 sierpnia 2016 roku w sprawie wyrażenia zgody na zaciągnięcie zobowiązania leasingowego na jeden samochód marki Volkswagen Transporter T6 BI TDI dla Urzędu Gminy w Choczewie. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 9 litera E punkt 10 i artykułu 58 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Choczewo uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Upoważnia się wójta gminy Choczewo i udziela pełnomocnictwa do podjęcia czynności formalno-prawnych związanych z zawarciem umowy i zaciągnięcia zobowiązania leasingowego na jeden samochód osobowy marki Volkswagen Transporter T6 BITDI dla Urzędu Gminy w Choczewie do wysokości 191 932 zł 19 groszy brutto. Paragraf drugi. Umowa leasingu zostanie zawarta na okres nie dłuższy niż 6 lat w formie leasingu operacyjnego, eksploatacyjnego o cechach umowy dzierżawy z możliwością wykupu. Urząd Gminy w Choczewie w zamian za używanie i pobieranie pożytków będzie płacić czynsz leasingowy. Paragraf trzeci. Środki na spłatę wyżej wymienionego zobowiązania w przyszłych latach będą pochodziły z wpływów z dochodów własnych gminy. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Choczewo. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu.
Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę. 7. Dziękuję. 7. Kto jest przeciw, proszę podnieść rękę.